Witajcie! Dziś zapraszam Was na wyjątkową podróż po jednym z najciekawszych osiedli Wrocławia, Browarze Wrocławskim. To miejsce, które łączy w sobie niepowtarzalny styl i historię, która sięga aż XIX wieku, kiedy to na tych terenach działał słynny browar piastowski. Dawniej w tym miejscu warzono piwo. Dziś jest to nowoczesne, tętniące życiem osiedle. Zapraszam Was na prezentację jednego z mieszkań. Ten nowoczesny apartament o powierzchni 44 m2 zachwyca przestronnością i wysokim standardem wykonania. Już na pierwszy rzut oka widać 3,5 metra wysokości, co daje nam dodatkowy komfort przy codziennym funkcjonowaniu. Całe mieszkanie zostało zaprojektowane przez profesjonalnego architekta, który zadbał o najmniejszy detal. Salon z kuchnią to serce apartamentu. Kuchnia została wykonana na wymiar z nowoczesnymi szafkami sięgającymi aż do sufitu, co maksymalizuje przestrzeń do przechowywania. Jest w pełni wyposażona w sprzęt AGD. W części wypoczynkowej znajdują się dwa eleganckie stoliki z granitu, które doskonale wpisują się w loftowy charakter wnętrza. Sypialnia to miejsce idealne do relaksu, z wygodnym łóżkiem typu king size, które zapewnia komfortowy wypoczynek. Dodatkowo w przestrzeni znajduje się biurko z regulowaną wysokością oraz ergonomiczne krzesło, co czyni sypialnię idealnym miejscem do pracy. Całość dopełnia zabudowana szafa z wysięgnikami, oferująca mnóstwo miejsca na ubrania i akcesoria. Łazienka urządzona została w nowoczesnym stylu. Znajduje się tam przestronna kabina prysznicowa z natryskiem oraz praktyczna pralko-suszarka. Grzejnik drabinkowy nie tylko zapewnia komfort cieplny, ale i doskonale sprawdza się do suszenia ręczników. Ściany zdobią wodoodporne płytki oraz tapeta dodające łazience eleganckiego, oryginalnego charakteru. Całość wnętrza wyróżnia się doskonałą jakością i dbałością o każdy szczegół. To idealne miejsce dla tych, którzy cenią komfort, styl i nowoczesne rozwiązania.
Browar Wrocławski to idealne miejsce do codziennego funkcjonowania. Na terenie kompleksu mamy siłownię, kino letnie, klub mieszkańca oraz kajakarnię, a dla aktywnych rowerownię. Na terenie całego osiedla mamy również supermarkety, restauracje, barbera, fizjoterapeutę i wiele więcej. Jeśli jesteście zainteresowani tą ofertą i spodobało Wam się to mieszkanie, zapraszam Was do kontaktu i na prezentację. Bartosz Staniec, Dymowski Nieruchomości.